Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Świech. Jestem właścicielem tego kanału na YouTube, jak również twórcą strony internetowej ultrasamouk kropka p l. Dlatego też pozwalam sobie zaprosić Was na dwudziesty ósmy już ultrasamoukowy przegląd prasowy. Gwoli informacji, jako że byłem chory, nie pojawił się na moim kanale Facebook Piątek z Ultrasamoukiem. Sama audycja jednak ostatecznie powstała, w związku z czym pozwoliłem sobie dołączyć ją do tego ultrasamoukowego przeglądu prasowego. Nie przedłużając dalej, zapraszam do oglądania. P A P poinformowała, że studio gier Activision Blizzard zostało kupione przez Microsoft. Oczywiście poinformowały o tym również serwisy branżowe, znów na różne sposoby i z naciskiem na różne aspekty transakcji. Były po prostu konkrety. Microsoft kupuje Activision Blizzard, Computer World Polska. Przez wprowadzanie niepewności. Microsoft przejmuje Activision Blizzard. Zyskają na tym gry z serii Call of Duty, to Interia kropka p l, czy Microsoft przejmuje Activision Blizzard, C O D i Diablo tylko na Xboxie, Instalki kropka p l. Były też mniej informacyjne, a mocniejsze emocjonalnie relacje. Microsoft szokuje, takiej transakcji jeszcze nie było. Telepolis. Czy kosmiczne. Kosmos. Microsoft kupił Activision Blizzard. R T V Mania. W tytułach pojawiały się również ceny. Microsoft organizuje przejęcie Activision Blizzard za siedemdziesiąt miliardów. What next? Czasem bardzo dokładne. Microsoft kupuje studio Activision Blizzard za sześćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych miliona, miliarda, y, dolarów. Twoje P C. Były też wątki spiskowe. Prezes Activision Blizzard zarobi krocie na przejęciu przez Microsoft. Telepolis. Potem zaczęły się pytania. Kiedy gry od Blizzarda trafią do Game Passa? Mamy dobrą wiadomość. Instalki kropka p l. Próby spojrzenia w przyszłość. Kto zyska, a kto straci na największym przejęciu Microsoftu? Płakać powinny a Google i Apple. Co z graczami? Komputer Świat. I pierwsze analizy. Historyczne przejęcie Activision Blizzard. Co dalej? Spytaliśmy polskich ekspertów. C D Action. Nie tylko Activision Blizzard. Oto największe przejęcia w historii Microsoftu. Komputer Świat kropka p l. Microsoft chciałby reanimacji marek Activision Blizzard. Ja poproszę te trzy tytuły. Antyweb kropka p l. Microsoft kupuje Activision Blizzard. To największa transakcja w historii. Polityka kropka p l. Zakup Activision Blizzard przez Microsoft. Pytamy branżę o opinię. Poligamia kropka p l.
Myślę, że nie powinienem się mądrzyć za wiele, jako że fanem gier komputerowych nie byłem i nie jestem. Nie znam się za bardzo na e-sporcie i szczerze powiedziawszy nie chcę się znać. A odwieczna rywalizacja między Sony PlayStation i Microsoft Xbox One nie bardzo mnie interesuje. Rozumiem jednak wielkość tego wydarzenia, za czym przemawia sama kwota, jak również lista marek zdobytych przez Microsoft po przejęciu Activision Blizzard, no, która robi wrażenie. Czy rzeczywiście historia zatoczyła koło i po przejęciu przez Xboxa firma stała się tym, z czym chciała walczyć, jak twierdzi Spider's Web? Myślę, że z punktu widzenia graczy niewiele się zmieni, choć pojawiły się obawy, że niektóre gry znikną z platformy PlayStation, co zresztą szybko zostało zdementowane. Gry Blizzarda są znane i utrata rzeszy fanów z PlayStation to jest coś, co się po prostu nie opłaca. To tylko interesy, jak mówił Don Vito Corleone. Podobnie zresztą byłoby przy, było przy przejęciu firmy Bethesda. Te same obawy i te same rozwiązania. Nie spodziewam się, by tym razem było inaczej. W czym Microsoft przegrywał, jeżeli chodzi o rywalizację z PlayStation? Same konsole niewiele się różnią. To tak zwane exclusives, a więc gry wypuszczone tylko na daną platformę. Biorąc pod uwagę, że gigant dysponuje naprawdę potężnym zapleczem, mówię o Microsoftie, zapleczem technologicznym, upatrywałbym w tym przejęciu raczej możliwości współpracy w obszarze mieszanej czy rozszerzonej rzeczywistości. W końcu Microsoft ma swój Mixed Reality Toolkit, a Blizzard, mimo tego, że ostatnio nie miał najlepszej passy, wciąż jest gigantem, jeżeli chodzi o gry. Takiej fuzji czy przejęcia nie robi się, nie mając dalekosiężnych planów. Pozostaję ciekawy, co będzie dalej. Chip donosi, że chirurdzy z Centrum Medycznego Uniwersytetu Maryland przeszczepili ludzkiemu pacjentowi serce zmodyfikowanej genetycznie świni. Tę ostatnią wyhodowała firma Revivicor, dodając do zarodków ludzkie komórki macierzyste oraz kilka modyfikacji, by zmniejszyć ryzyko odrzucenia, na przykład przez usunięcie kawałka D N A odpowiedzialnego za produkcję alfa-galaktozy, której nie produkuje człowiek. Pacjent żyje, czuje się dobrze, pozostaje wciąż pod opieką lekarzy. Gadżetomania informuje o nowym sposobie ograniczenia emisji C O dwa – budowie sztucznych drzew. Te w formie słupów o wysokości nawet dziesięć metrów tworzy firma Carbon Collect. Wnętrze wypełniają sorbentowe płytki, które mają pochłaniać nadmiar dwutlenku węgla. Rozwiązanie po-, pozwala izolować go na przykład w betonie powstających budowli. Nie wiadomo jednak, ile dwutlenku węgla powstaje przy wybudowaniu jednego mechanicznego drzewa.
Android kropka com kropka p l podaje, że w New Scientist opublikowano odkrycie, iż ksenoboty zbudowane na komórkach żab mogą się replikować. Zespół pod kierownictwem Josha Bongarda z Uniwersytetu Vermont i Michaela Levina z Uniwersytetu Massachusetts informuje, że w ten sposób mogą one tworzyć nowe ksenoboty, jak nowe pokolenia. Materiał źródłowy do przeczytania na stronie Proceedings of National Academy of Science of the United States of America, P N A S. Ocean Battery. Sposób na rozwiązanie problemów z energią odnawialną. Gadżetomania kropka p l. Ultradźwięki w leczeniu zaburzeń psychicznych. Naukowcy wpłynęli na podejmowanie decyzji przez małpy. Whatnext kropka p l. twelve exciting engineering milestones to look for in twenty twenty-two. Spectrum kropka I E E E kropka org. Takiego zegarka jeszcze nie widzieliście. Szalony pomysł Facebooka. P C world kropka p l. Ksenotransplantologia to jeszcze nie jest poważna nauka, znaczy się jeszcze nie stała się dziedziną medycyny, aczkolwiek jest coraz częściej eksplorowaną metodą, okazuje się, i to od dobrych kilku lat. Miałem zamiar przez chwilę zamieścić tu link do filmu na YouTube z samej operacji. Zdecydowałem jednak, że nie chcę ograniczać filmu wiekowo, a przeszczep serca to nie jest, umówmy się, najprzyjemniejszy widok i bardzo krwawy. Postanowiłem go swoim widzom i widzkom oszczędzić, zaś biorąc pod uwagę, że mam inteligentną publiczność, spodziewam się, że znalezienie go nie nastręczy wam trudności w razie ochoty czy potrzeby, jeżeli taka się pojawi. Bardzo spodobała mi się za to idea mechanicznych drzew. Nie chodzi o wygląd, tylko o osiągi. Okazuje się, że aby usunąć sto ton C O dwa trzeba tysiąc dwieście drzew dziennie, co kosztuje sto dolarów lub osiemdziesiąt dziewięć euro za tonę, czyli dziennie dziesięć tysięcy dolarów bądź osiem tysięcy dziewięćset euro. W ciągu roku zatem trzy przecinek sześćdziesiąt pięć miliona dolarów czy dwa miliona euro za trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy ton. Tymczasem jednorazowy koszt czterystu milionów euro poświęconych na budowę mechanicznych drzew daje możliwość usunięcia cztery i pół miliona dwutlenku węgla, nie licząc oszczędności miejsca, choć zieleni nigdy nie jest za wiele. Tym niemniej drzewa zdrowsze, a te mechaniczne napędza wiatr. Jeśli zaś chodzi o mini-roboty, z jednej strony każdy, kto miał kiedykolwiek robioną gastroskopię, jest w stanie wyobrazić sobie, jak przyjemnie byłoby do takiej, do takiego zabiegu czy takiego badania wykorzystać robociki, a nawet na życzenie je zreplikować, żeby badanie powtórzyć. Z drugiej strony widzę w tym chęć tworzenia żywych robotów. Kto nie oglądał Blade Runnera, Terminatora i innych katastroficznych filmów, w których roboty same się produkują? Kolejnym aspektem sytuacji jest Can't Help Myself, o którym pisałem w tamtym tygodniu. I tu zaczyna się grząski teren moralności takich wyborów.
Jeśli coś wymknie się spod kontroli, trzeba będzie to zabić, powiedzmy sobie to wprost. Trzeba będzie też zabić zwierzaki, które hodują w sobie organy na przeszczep. I już nie jest tak kolorowo, na szczęście to nie ja będę decydować i wybierać, ani popierać, ani odpierać, ani mieć jakiegokolwiek wpływu na takie procesy. Sekurak analizuje popularny ostatnio temat wycieku danych z polskiej armii. Pojawił się on, wyciek, dziewiątego stycznia. Wtedy też opublikowano archiwum System Informatyczny Jednolitego Indeksu Materiałowego. Okazuje się, co potwierdza zaufana trzecia strona, że tak naprawdę wyciekło coś w rodzaju indeksu materiałowego, spisu możliwych materiałów, a nie stany magazynowe. Analiza podobna pojawiła się na Niebezpieczniku, a ministerstwo potwierdziło, że dane, które trafiły do sieci, nie mają klauzuli tajne czy poufne. Komputer Świat podaje, że do programu antywirusowego Norton trzysta sześćdziesiąt trafiło narzędzie do kopania kryptowalut. Informacja ta według Komputer Świata wzburzyła użytkowników, tym bardziej, że producent pobiera piętnaście procent od wykopanego Ethereum. Funkcja musi zostać włączona ręcznie przez użytkownika, jak również jego sprzęt musi spełniać określone wymagania. Serwis Dobre Programy donosi, że rosyjska Federalna Służba Bezpieczeństwa zatrzymała czternastu członków grupy REvil, znanej przede wszystkim z rozsyłania złośliwego oprogramowania i wyłudzania okupu za odkodowanie danych oraz wykradania informacji. Przeszukano dwadzieścia pięć lokalizacji, w których znaleziono czterysta dwadzieścia sześć milionów rubli, to około pięć i sześć miliona dolarów, również w kryptowalutach, sześćset tysięcy dolarów i pół miliona euro, portfele kryptowalutowe oraz dwadzieścia samochodów luksusowych. Według agencji T A S S grupa została tym samym zneutralizowana. Przestępcy próbują aktywować bankowości elektroniczne O F R na swoim sprzęcie. Uważajcie. Sekurak kropka p l. Uważaj na nowe S M S-y, w których ktoś idealnie podszywa się pod Google. Spidersweb kropka p l. Cyberratownicy pomagają gminie, która padła ofiarą ataku ransomware. Zaufana trzecia strona. Kolejny rok, kolejny wtorek. P L blog kropka kaspersky kropka com. Cały szum wokół wycieku zaczął się od artykułu na Onecie czternastego stycznia. Cieszy, że od razu serwisy, które jeśli chodzi o bezpieczeństwo sieciowe są dla mnie autorytatywne, zareagowały od razu, umieszczając swoje rzeczowe i wyważone analizy. Dziękuję za rozplątanie afery i nawet Jasne wyjaśnienia, które nawet dla mnie, człowieka niezwiązanego z branżą, są doskonale zrozumiałe. Co do Nortona, nie mnie oceniać zasadność działania twórców i właścicieli Norton trzysta sześćdziesiąt. Prawda jest taka, że na stronie jest oficjalny komunikat i nikt nikogo do korzystania z tego pakietu w ramach oprogramowania nie zmusza. Z własnego doświadczenia powiem, iż przyzwyczajenie owszem jest drugą naturą człowieka, jednak jeszcze ciekawiej jest mieć możliwość złamania tychże przyzwyczajeń. Można zmienić program. A programów antywirusowych bez koparki kryptowalut jest mnóstwo. Co więcej, o ile się orientuję, to tylko Norton zdecydował się na taki krok. Żeby zakończyć pozytywnym akcentem, pozwoliłem sobie podać informację o zatrzymaniu cyberprzestępców odpowiedzialnych za wiele niestety udanych ataków. Również niestety obawiam się, że ten świat nie lubi pustki, więc pewnie prędzej czy później, o ile już nie działają, pojawią się jacyś następcy albo jakaś najtajniejsza, naj, najtajniejsza część grupy. Paranoja, cóż, jak zwykłem powtarzać, strzeżonego Pan Bóg strzyże. I z optymizmu niewiele wyszło. Na stronie Komputer Świat jest dostępny nowy odcinek podcastu Technicznie Rzecz Biorąc. Gośćmi doktora Macieja Kaweckiego są Paweł Więcław z Sygnis, spółka akcyjna, Radosław Studnicki, VascoElectronics, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością oraz Stefan Augustyn, P I spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Panowie rozmawiają o działalności wyżej wymienionych firm i ich produktach, biodruku firmy, firmy Sygnis, płatności za pomocą tęczówki oka od PayEye oraz elektronicznym tłumaczu firmy Vasco. Chip informuje, że w ramach programu Wirtualny Instytut Badawczy pierwsze będzie realizowane opracowanie technologii terapeutycznego m R N A o wysokiej skuteczności i jej zastosowanie w immunoterapii nowotworów. W I P to idea skierowana do najlepszych polskich naukowców, którzy są w stanie szybko, około pięć lat, opracować i wdrażać nowe technologie o dużym potencjale komercjalizacyjnym. Na pierwszy projekt przeznaczono siedemdziesiąt milionów złotych. Cyfrowa R P donosi, że aplikacja Vika startupu Lab for Life zwyciężyła w kategorii społeczeństwa w konkursie AplikacjeJutra. Prozdrowotna aplikacja ma odmłodzić użytkownika, polecając mu posiłki, ruch i tym podobne. Za sukcesem stoi Łukasz Osowski, twórca aplikacji Iwona, która stała się podstawą do stworzenia przez Amazon jego asystentki głosowej, Alexy. Doktor Maciej Kawecki w tym tygodniu opublikował dwa wpisy. Jeden o polskich naukowcach z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, którzy, którzy zidentyfikowali wariant genetyczny predyspo-, predysponujący do ciężkiego przebiegu COVID dziewiętnaście oraz o czterech paniach: Joannie Szyman, Anecie Sowińskiej, Józefie Jop oraz Monice Motylewskiej, które założyły SzpitalNaKlinach. Kolejność wiadomości przypadkowa.
Polacy stworzyli niesamowitą mapę świata Wiedźmina. Takiego projektu jeszcze nie było. Komputerświat kropka p l. Opad szczeny gwarantowany. Polscy pasjonaci stworzyli komputer jak z lasu. Benchmark kropka p l. Zhakowano przegląd sportowy i inne kanały Axel Springer na YouTube. Instalki kropka p l. Laboratorium przyszłości w Polsce. Będą badać odporność na jądrowy impuls elektromagnetyczny. Spidersweb kropka p l. Polecam całą rozmowę z Komputer Świata, bo to, co podałem, jest naprawdę tylko suchym podaniem suchych kompletnie faktów, a smaczki tkwią jak zwykle w tłuszczu między ścięgnami. Posłuchajcie o drukowaniu na szkle, drukowaniu organów, pilocie systemu PayEye we Wrocławiu, absolutnie niesamowitym tłumaczu obejmującym siedemdziesiąt języków, co daje cztery tysiące dziewięćset kombinacji, a który działa w różnych trybach, jak na przykład Multitalk, gdzie tłumaczy w czasie rzeczywistym ponad, może do stu osób mówiących w różnych językach. Niesamowite jest to, że jest tak cicho o takich osiągnięciach. Znalazłem ledwie kilka materiałów w sieci i to na przestrzeni lat o tymże tłumaczu. Tak samo o odkryciu genu, który zapowiada, odpowiada za ciężki przebieg COVID dziewiętnaście. Można to znaleźć co najwyżej na portalach branżowych i szkoda, że serwisy technologiczne milczą na ten temat. Lubię tę część swoich przeglądów oznaczoną hashtagiem z Polski z dwóch powodów. Po pierwsze, jestem dumny z tego, że jestem Polakiem, a po drugie, co może nawet ważniejsze, pokazuje sukcesy, pokazuje, że się da. Niestety, częstokroć okraszam to nieco gorzkim komentarzem, jak w przypadku projektu drukowanej w trzy D nerki. Bo to Polska właśnie można by podsumować cytatem z Mistrza. Zamiast tego pozwolę sobie po prostu pogratulować wszystkim bohaterkom i bohaterom tego odcinka. Jesteście wielcy i wiem, ile wysiłku, wyrzeczeń i wiatru w oczy was to kosztowało. Dziękuję. Computer World informuje, że Urząd Unii Europejskiej do Spraw Własności Intelektualnej udostępnił opartą na sztucznej inteligencji nową wersję wyszukiwarek obrazów T M View i DesignView. Pozwalają one między innymi użyć większej liczby kryteriów wyszukiwania, wybierać i porównywać znaki towarowe oraz ustawić alerty w przypadku wprowadzenia zmian na którymś ze znaków obserwowanych. Chip donosi o pracach nad algorytmem CoupCast, służącym do przewidywania niepokojów społecznych i w ich efekcie zamieszek. Clayton Besau, jeden z twórców, porównuje cały proces do przewidywania pogody, choć nie tłumaczy szczegółów działania algorytmu. Nie wiadomo kiedy, czy i jak będzie on wykorzystywany.
P C Format podaje, że w Berlinie do szkoły chodzi robot. Zastępuje on na sali lekcyjnej siedmioletniego Joshua Martinangaliego, który z powodu ciężkiej choroby płuc nie może sam uczestniczyć w zajęciach. Jak donosi agencja Reutera, dzieci w klasie traktują awatara jak kolegę, rozmawiając i żartując z nim. Działanie całości można zobaczyć na YouTube. Założyciel Second Life, Philip Rosedale, wraca do świata Metaverse i ostrzega przed śledzeniem użytkowników. dailyweb kropka p l. Zanim odbudują katedrę Notre Dame, zdążycie ją odwiedzić w V R. Antyweb kropka p l. Mózg w komputerze. Teraz, kiedyś, nigdy? Chip kropka p l. Fan Snoop Dogga zapłacił czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, aby być jego sąsiadem w Metaverse. Dobreprogramy kropka p l. Przyznaję, że gdy przeczytałem tytuł ostatniej wiadomości, przed oczami stanął mi film z dwa tysiące dziewiątego roku Surogaci. Wizja wydawała się przerażająca, lecz po chwili pomyślałem, że właściwie jest to świetne rozwiązanie. W czasach pandemii, gdy przetrenowaliśmy zdalne nauczanie z lepszym lub gorszym skutkiem, wydaje się wręcz naturalne. Na początek, by uniknąć kosztów takich robocików, można by stosować nauczanie hybrydowe dla właśnie chorych uczniów. W klasie mojego młodszego synka jest kolega, który chodził z nimi do klasy przez pierwszy rok bardzo rzadko, miał coś, co nazywa się indywidualnym tokiem nauczania. Dziś myślę, że można by to było rozwiązać bardzo podobnie jak w przypadku wiadomości z P C formatu. W klasie przecież jest ekran, pani ma laptopa i tu już naprawdę nie trzeba wiele wiedzy technicznej, by połączyć ze sobą dzieci w klasie i chore dziecko, czy dzieci w domu. Tym bardziej, że teraz dużo dzieciaków siedzi w domu z powodu kwarantanny rodziców. Niekoniecznie są chore, mogłyby uczestniczyć w zajęciach. Są przyzwyczajone do działania w sieci. Zauważam nawet, że wspomniany młodszy synek ma tak, że dzwoni do kolegi na przykład na Messengerze i potem robią codzienne rzeczy. Odrabiają zadanie, oglądają coś na YouTube, nie razem, y, idą na obiad i tym podobne. Każdy u siebie w domu. Z wirtualną obecnością drugiego człowieka się to wiąże. Trochę, jak to mówi dziś młodzież, sus, aczkolwiek takie czasy. Zaś algorytmy i wyszukiwania zostawmy na dziś dość ciekawego, jak na te czasy. Postanowiłem przypomnieć aplikację, o której kiedyś informował Noise. Forest służy skupieniu. Wystarczy ustawić czas, z czym związana jest okazałość roślin i nie ruszać telefonu przez ten czas. Następnie roślina zostanie dodana do kolekcji. Aplikacja jest dostępna na Android i iOS, w tym ostatnim płatna osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Podgląd działania można obejrzeć na YouTube. Całość zaczyna się po minucie dwadzieścia mniej więcej.
Instalki donoszą, że udało się uruchomić grę Tomb Raider z konsoli PlayStation jeden na urządzeniu Game Boy Advance. Głównym problemem okazał się rozmiar. Urządzenie docelowe ma trzydzieści dwa megabajty pamięci, dlatego też główny deweloper OpenLara, autorskie oprogramowanie do, stosowane do przeniesienia gry, Timur Gagiev, czyli Xproger, zdecydował się na udostępnienie tylko trzech poziomów. Działanie można obejrzeć na jego kanale YouTube. P C World donosi, że użytkownik Reddit o pseudonimie Sybogi przygotował mapę do Minecraft inspirowaną serią Doom, zawierającą cztery poziomy: Mars, Odlewnia, placówka U A C i Otchłań. Mapę doomed kropka me można pobrać ze strony twórcy, a działanie obejrzeć na kanale YouTube. Na projekt poświęcił on tysiąc dwieście godzin w ciągu dwóch lat. Świeczkę można zgasić telefonem. Są do tego aplikacje. Gadżetomania kropka p l. YouTube. Pierwszy film z dziesięcioma miliardami wyświetleń. Zgadniecie jaki? Telepolis. Odpowiedź na to pytanie na końcu komentarza. Koty spowolnią internet satelitarny? P C format kropka p l. Nastolatek zhakował dwadzieścia pięć samochodów Tesli w trzynastu różnych krajach. Benchmark kropka p l. A propos Tesli jeszcze kojarzę taki dowcip, w którym samochodem jadą fizyczka, matematyk, chemiczka i informatyk. Samochód się psuje i każdy proponuje swoje rozwiązanie. Fizyczka popchnięcie z góry, matematyk policzenie prawdopodobieństwa trafienia w pobliżu na zakład, chemiczka zbadanie składu paliwa. Informatyk mówi, a może wysiądźmy i wsiądźmy? Co okazuje się już dowcipem nie jest, jak donosi Antyweb, bo podobno w ten sposób można obejść jeden z błędów Tesli. Dziś dwie wiadomości odnośnie gier, jak mogłoby się wydawać, mogłoby, lecz dla mnie one bardziej są poświęcone temu, co można zrobić z pasji do gier, niż samym grom. Spodobało mi się, że we współczesnym świecie, gdzie trudno jest utrzymać uwagę młodzieży przez piętnaście minut, są tacy, którzy potrafią poświęcić tysiąc dwieście godzin na własny projekt, pracując przy tym zawodowo. Niesamowite jest, że są wciąż ludzie, którzy przygotują grę z PlayStation jeden na Game Boy Advance, mimo że z punktu widzenia praktycznego nie ma to sensu. Nikt już nie robi gier na Game Boya, więc takie doświadczenie poza ćwiczeniem z programowania nie ma wiele sensu. Można się pochwalić grupce fanów na Reddit i tyle. A może aż tyle?
Z tego też powodu wybrałem aplikację Forest. Jest wiele aplikacji do skupiania uwagi, włącznie ze specjalnymi trybami skupienia, które oferuje teraz właściwie każdy sprzęt. Ta aplikacja jest z dwa tysiące szesnastego roku. Tutaj, jak rzadko, podoba mi się element, który nazywa się gamifikacją. W tych czasach zaszywa się ją właściwie w każdej aplikacji. Jest to związane z wyzwaniami, osiągami, wreszcie jakimiś symbolami, na przykład odznakami, które wskazują, że dany delikwent lub delikwentka dane osiągnięcie zrobili. Rzadko jednak spotyka się tak elegancki pomysł, prosty, a jednocześnie ładny i dobitny. Im częściej i dłużej się skupiam, tym większy i ciekawszy las powstaje. Przyjemne i takie rozwiązania lubię polecać. A filmem z dziesięcioma miliardami wyświetleń jest piosenka dla dzieci Baby Shark. Jeśli macie dziecko, myślę, że kojarzycie, o co chodzi. To już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas tradycyjnie, mając nadzieję, że nie uznacie go za czas zmarnowany. Zapraszam już jutro na kolejny poniedziałek z Ultrasamoukiem. Hashtag nowy świat, a więc nowe technologie, nowe rozwiązania, nowe pomysły. I dziś już żegnam się z wami. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Trzymajcie się.